Walec, stożek, kula. Dnia z relaksem. Do podstawowych brył obrotowych należy kula, należy stożek i oczywiście walec. Różnych wzorów na objętości i na pola całkowite nie będę Ci tu podawać, ponieważ te wzory znajdują się w tablicach wzorów matematycznych. Dobrze, żebyś wiedział czy wiedziała, że każdy przekrój kuli jest kołem, a ten przekrój, który w tej chwili zaznaczyłam, czyli przechodzący przez średnicę kuli, jest przekrojem największym i nazywamy go kołem wielkim kuli. Jeżeli chodzi o stożek, to na przykład kąt między tworzącymi, tworząca jedna jest tu, druga jest tu, nazywa się kątem rozwarcia stożka. Natomiast jeżeli chodzi o walca, to przekrój pionowy walca jest prostokątem, a więc zobaczcie ten, który rysuję teraz na czerwono, natomiast przekrój poziomy będzie kołem. Porozglądaj się w swojej codzienności i poszukaj różnych brył obrotowych.